Dzień dobry we wtorek. Zaczynamy kolejny dzień wakacji w Torquay. To jest budzik numer dwa. Eee, to jest budzik numer jeden. Ozzy! Ozzy! Tak.
No ale co, niestety trzeciego dnia pogoda już nam tak fajnie nie dopisuje. Nie jest za ciekawie. Ważniejsze, że nie pada, padało. <clears throat> Może się to znowu rozpogodzi dzisiaj. No, zobaczymy. Zdążyłem jeszcze zarezerwować hotel na jutro. Będziemy się... A zobaczycie, gdzie będziemy się restaurować i nocować. Będą na pewno znacznie lepsze warunki, ale nie można nigdy zaczynać od najlepszego do najgorszego. Dlatego postanowiłem, że najpierw pojedziemy sobie tu na Airbnb. Zobaczymy, jak będzie, a jutro już będzie prawdziwy hotelik.
Ozik! Gdzie lecisz? Szybki spacer z Ozim. Jak tam misia? Ps. Nie wiem, czy my zawsze mamy takie szczęście, że władujemy się pod jakieś wertepy. Juh. Jesteśmy w lesie na spacerku z Ozim. I teraz będzie szybka aktualka dzisiejszego dnia. Ogarnęliśmy się rano, zjedliśmy śniadanko, Rafał skoczył nawet do polskiego sklepu. Padało, więc nie bardzo było gdzie wyjść. E, dlatego też pojechaliśmy sprawdzić jeszcze, czy znajdziemy gdzieś jakąś kartę dodatkową, ponieważ boimy się, że braknie nam miejsca na karcie za niedługo w GoPro. W każdym razie próbowaliśmy też wejść na Kent, do Kent Caves, czyli takie lokalne jaskinie, ale niestety jest tyle turystów i na dzisiaj jest zabukowana praktycznie do godziny szesnastej, e, więc zabukowaliśmy ją online na godzinę szesnastą, pojedziemy sobie tam po południu. A póki co mała przerwa. Trochę mroczno? Creepy?
Mrocznie.
Mrocznie. Tu się schylić. Jo.
Gdzieś dałaś radę.
Mini się podoba, nie?
W ogóle też cudowny las, super miejscowa. Na spacer oto tym pojazdem. Ekstra. Lepsza polana niż te lasy.
No i w tym nienagannym stroju zmierzamy gdzie? Zmierzamy do cavesów, czyli tak zwanych jaskiń, które są w, <clears throat> one są zarezerwowane przez UNESCO, czy one są zgłoszone do UNESCO? Zgłoszone są do UNESCO. Idziemy zobaczyć, jak parking wygląda, bo tu trzeba zapłacić. Pay and display. I tak sobie będziemy spacerować razem, co? Jak się czujesz? Ja cię nie widzę i to jest najgorsze. Także udało nam się zdobyć bilecik. Proszę bardzo. Trzy ostatnie cyferki, literki z rejestracji wpisane. Trzeba dać za szybę. Mamy czas do dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem. Ciekawe, jak ja z tobą mam to dać za szybę. Dobra, dałem jakoś. Jest, udało się. Tak. Zawsze warto sprawdzić, czy bilecik nie spadł za szybę, bo czasami jak się trzaśnie drzwiami, podmuch wiatru pójdzie i, i co? I bilecik poleci sobie, nie? Co tu masz? szesnasta, kochanie.
Tak, chodzi na to, że będziemy wchodzić do jaskini drzwiami.
<laughs> Może to jest jaskinia, która jest w domu u kogoś. Kents Cavern.
Mówiłam, że będziemy wchodzić do jaskini drzwiami.
Nie możemy iść do...
Sama się
Special too, because it's not just a stalagmite, it's a stalactite. <laughs> I write my own material.
Nasza dziewczyna jest wycieczkowa.
Turystka roku.
Myszka.
Now this here is what we call the exhibition.
Była taka zaciekawiona, że została na trochę.
If you can get around all the deck chairs, you can have a really look around. If you have any questions, do not hesitate to ask me.
A matka się bawi ze skałą.
I'll do my best to answer your questions.
Cia, znalazłaś swoich?
Tak, jak wstaję, wyglądam całkiem podobnie.
<laughs> No i tu mamy już wyjście. Tu już jest jakiś lichwiarz. O rany. Ciekawe, jak my to mamy zrobić, nie? Zmienią, o rany. Masakra jakaś. Co?
Uważaj na głowę. Dziwne, że tu kasków nie rozdają.
Wycieczka na plus, nie?
Tak, fajnie.
Bardzo fajna. Kupiłbym mały jakiś prezent, ale nawet nie wiem, co by chciała, bo śpi cały czas.
Porządne.
Może jej nie <laughs> będę przeszkadzał. Mhm. Coś zrobić, prawda?
Mm. Znalazłeś coś?
Nie w tej, chodź dalej.
Tej?
Dalej. Tak.
Tu?
To ja też zęby odkopywałem. Tu, pa. Patrz, jaki ładny. Już.
Tutaj też coś jest.
Wszędzie coś jest wygląda.
<laughs> Zakopię, żeby inni mieli trochę trudniej.
Patrz. Ładnie odkopałem?
Pokaż, co znalazłeś. Pięknie.
No, daj ten. Woodlands Trail. Czyżby ktoś nam się tu obudził? Myszka? Czy jeszcze nie? Czy jeszcze będziesz chapciać?
Idziemy w górę.
Teraz idziemy w górę i to jest chyba koniec tej wycieczki tutaj.
No to wygląda.
No. Ogród na, tak na, na dziesięć to bym powiedział tak trzy z plusem. A cavesy na dziesięć powiedziałbym dziewięć i pół.
I jesteśmy już po wycieczce do jaskini. Było całkiem przyjemnie, jaskinia też całkiem sporo. W sumie grota chyba jakaś taka bardziej. Na dziś to już będzie chyba koniec atrakcji. Póki co tu łazimy z Ozim po małym skwerku. Mam jeszcze toaleta, a potem już odpoczynek. I chyba tyle na dzisiaj. Także do zobaczenia jutro.
Mamy taki płotek zmontowany, żeby nie przechodził Ozzy tam, nie? Patrz, patrz, patrz co robi. <laughs> Skubaniec. I on wchodzi tam i wykrada <laughs> drugiemu psu <laughs> zabawki, bo to nie jest jego piłka.
To by było na tyle w tym odcinku, a już za tydzień zobaczycie, w jakim hotelu zatrzymaliśmy się, spacer uliczkami Exeter, malownicze piękne miejsca oraz zobaczycie, jak nasza córka po raz pierwszy pływa w basenie. Także do zobaczenia już za tydzień. Bye!